Jeżeli masz marzenie i myślisz o nim cały czas, myślisz, że bardzo, bardzo chciałbyś, aby to marzenie się spełniło. Myślisz o nim od rana do wieczora, cały czas kombinujesz w głowie, jak do tego dojść, jak zrobić, żeby ono już spełniło się najlepiej jutro. To jeżeli robisz coś takiego, to możesz być pewny, że prawdopodobnie szybko go nie zrealizujesz. Ale zaraz Wam wytłumaczę, o co mi dokładnie chodzi. Cześć, witam Was w moim programie Zaprojektuj swoje życie od nowa. Jest to program dla tych, którzy chcą zmienić swoje życie i zacząć od nowa. Mówię tutaj przede wszystkim o prawie przyciągania, ale nie tylko. Chciałabym również, abyście zrozumieli, że naprawdę to wszystko jest proste do zrobienia. Wystarczy tylko i wyłącznie zmienić myślenie na temat tej rzeczywistości i uwierzcie mi, że to życie może wyglądać zupełnie inaczej, jeżeli tylko zrozumiecie kilka podstawowych zasad. Bardzo dziękuję wszystkim za komentarze i naprawdę bardzo, bardzo proszę o lajki i subskrypcje. Z góry bardzo dziękuję. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o pewnym chłopaku. Jest to chłopak, który mieszka w Kalifornii. Nazywa się Aaron Doughty. Jest to chłopak, który mm, zrobił dosyć dużą karierę, y, mówiąc właśnie na ten temat siły przyciągania. Może mm, jakaś część z Was już go zna. Mm, Bardzo lubię go słuchać, ponieważ on <laughs> mówi o tym bardzo, bardzo prosto. I mówi to z, taki, z taką fajną energią, takiego młodego człowieka. On chyba ma około trzydziestu lat, tak mi się wydaje. Jest naprawdę bardzo pozytywnie nastawiony do życia i on to fajnie tłumaczy wszystko, pokazując też przykłady ze swojego życia. Aaron mówi o jednej teorii, która bardzo mi pasuje. A mianowicie, jeżeli masz marzenie i chciałbyś go spełnić, to nie możesz myśleć, w jaki sposób to marzenie się spełni. Ja wiem, że my jesteśmy nauczeni zupełnie czegoś innego. Nam zawsze wmawiano w szkołach, w różnych instytucjach, że musimy strasznie dużo zrobić, żeby coś dostać. Tak ogólnie ten świat zostaje nam przedstawiany. Nie tylko nam, ogólnie na świecie istnieje taka teoria, że musimy bardzo, bardzo ciężko pracować, musimy skończyć niesamowite studia, znać wiele języków i być naprawdę takim na topie, żeby w ogóle do czegoś dojść. To nie do końca jest prawda. Ja oczywiście tutaj nigdy nie powiem, żeby niczego nie robić, ale chciałabym Wam dzisiaj właśnie wytłumaczyć, O co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi? W momencie, kiedy mamy marzenie i chcemy, aby ono się zrealizowało, i w momencie, kiedy bardzo, bardzo próbujemy go spełnić, a tak naprawdę przestajemy słuchać samych siebie, to to marzenie od nas się oddala. Nigdy nie róbmy niczego na siłę. Jeżeli będziesz próbował zrobić coś naprawdę już teraz, tak jak już mówiłam, na siłę, jeżeli na czymś Ci bardzo, bardzo zależy, musisz troszeczkę to odpuścić. Absolutnie nie chodzi mi tutaj o to, aby zapomnieć o tym marzeniu, żeby tylko o nim sobie pomyśleć i zostawić bez żadnej kontynuacji. Jak najbardziej. Dalej skupiajmy się, ale na tych właśnie końcowych efektach, ponieważ w momencie, kiedy Ty bardzo próbujesz i kombinujesz i myślisz, jakby go tutaj do siebie jak najszybciej przyciągnąć, w tym momencie pojawiają Ci się w głowie rzeczy, które będą Ci mówiły, y, jakie masz limity. Będą pojawiały Ci się w głowie rzeczy, które będą pokazywały Ci, że tak naprawdę nie do końca możesz to zrobić w tym momencie. Każda próba robienia czegoś na siłę nie ma sensu, ponieważ jeżeli ty za czymś biegniesz, to to zawsze będzie od ciebie uciekać. Jak powinno się myśleć o swoich marzeniach? To wszystko musi być bardzo, bardzo naturalne. Jeżeli masz swoje marzenie, to wyobraź sobie go, myśl o nim, ale w taki naprawdę bardzo spokojny sposób. Nie myśl, w jaki sposób ta dana rzecz do ciebie przyjdzie, czy, czy ta dana osoba, twoja wymarzona praca, mieszkanie, nowe miejsce, w którym chciałbyś żyć. Myśl o tym, tak jakby to już było twoje, wyobrażaj sobie siebie tam i płyń z dniem codziennym. Którzy mówią tutaj o właśnie mm, czymś więcej, o tym, żeby wierzyć. Każda religia mówi o tym, aby uwierzyć, zanim się to zobaczy. To dokładnie chodzi o to samo, to jest dokładnie to samo prawo. Chodzi mi tutaj o to, aby słuchać swojej intuicji. Ja dam Wam przykład, który właśnie dzieje się w moim życiu. W pierwszym odcinku mówiłam Wam o tym, chciałabym bardzo zająć się w tym roku swoim projektowaniem wnętrz tutaj w Melbourne. Ja tak szczerze mówiąc już od kilku lat zajmuję się projektowaniem wnętrz w Melbourne i robiłam to również jeszcze przed tym, jak przyjechałam do Australii. Ale początkiem tego roku, przy okazji listy życzeń na ten rok, napisałam sobie, że chciałabym poznać więcej ludzi, którzy się zajmują projektowaniem, że chciałabym nawiązać nowe kontakty, że chciałabym poznać osoby, które mm, interesują się tym tematem i które będą bardziej związane właśnie z projektowaniem. I wyobraźcie sobie, że od początku roku poznałam już trzech architektów, którzy chcą ze mną współpracować. Poznaję tych ludzi w zupełnie y, dziwnych miejscach. Na przykład byłam wczoraj w muzeum ze swoim dzieckiem i y, nasi synowie zaczęli się bawić. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać. Bardzo uprzejmie, wszystko było super. I okazało się, że właśnie, że jest architektem i jak najbardziej chętnie mm, zaproponował mi dalszą współpracę. Właśnie dokładnie o czymś takim mówię. Czyli nie rezygnujemy ze swoich marzeń, ale nie skupiamy się tylko i wyłącznie na wersjach, które przychodzą nam do głowy. Nie, nie skupiamy się na tym, jak dostaniemy to nasze marzenie, jak go do siebie przyciągniemy, ponieważ my zupełnie wtedy zamykamy się na inne wersje. Zostań otwarty, przyjmuj do siebie każdą napotkaną y, okazję. To będzie do ciebie przychodziło. Dokładnie tak, jak y, co dzieje się dokładnie teraz w moim życiu. Wierz w to, bądź pewny, że ty to zrealizujesz. Ja y, absolutnie codziennie myślę o tym, że jestem projektantem, myślę o nowych projektach, oprócz tych architektów, których spotkałam. Dostałam też fajne zlecenie ostatnio yy, i też zupełny przypadek, zupełne zaskoczenie. I to jest właśnie ta siła przyciągania, o której mówię. Czyli ja skupiam się na pewnym temacie i ten temat zacznie się pojawiać w moim życiu, ale ja nie robię niczego na siłę. Ja nie, ja nie, ja, ja nie próbuję tego robić tak bardzo, bardzo mocno. To musi być naturalne, to musi być flow, ty musisz czuć tak, jakby to już było twoje. Ty musisz się zmienić i stać się osobą, która wie, czego chce. Na przykład, jeżeli chcesz się zakochać, szukasz swojej miłości życia w tym momencie. Nie możesz codziennie myśleć o tym, gdzie go spotkasz, że musisz coś ze sobą zrobić, że planujesz wszystkie jakieś eventy, że sobie ustalasz jakieś twarde reguły. Tutaj bardziej chodzi o to, że to ty już wiesz, że wcześniej czy później spotkasz tą osobę i bardzo pracujesz nad sobą, nad takim jakby spokojem właśnie. Oczywiście robisz dużo rzeczy na co dzień i podążasz właśnie za tą swoją intuicją. Twoja intuicja będzie kierowała cię tam, gdzie trzeba. Niektórzy ludzie mówią, że znaleźli się w odpowiednim momencie i w odpowiednim czasie. To są dokładnie ludzie, którzy nie przejmowali się tym, co dzieje się naokoło. Oni nie skupiali swojej uwagi na tym, że tego jeszcze nie mają.
To nie były osoby, które codziennie myślały, dlaczego ja jeszcze tego nie mam. To były osoby, które wierzyły w to, że to się spełni i otwierały się na wszystkie propozycje, które do nich przychodziły. Uwierz mi, że jeżeli zmienisz myślenie na ten temat, jeżeli naprawdę zrozumiesz, jak ten wszechświat działa, czy, czy religie, czy Bóg, czy, czy universe, czy ta siła życia, jakkolwiek ją nazwiesz, to dokładnie tak to twoje życie będzie wyglądało. Musisz naprawdę uwierzyć w siebie, wiedzieć, że to już jest twoje, że to się spełni. I napij się najpierw kawy dobrej, zjedz dobre śniadanie, po czym wyjdź i bądź otwarty na wszystko, co ci się przytrafia. Ja będę o tym mówiła, że w momencie, kiedy zdasz sobie sprawę, że to życie y, może inaczej wyglądać, kiedy sobie płyniesz tak przez to życie trochę y, właśnie na tym dystansie, wiedząc dokładnie, czego chcesz, nauczysz się dostrzegać rzeczy, które będą niesamowite. To się, to są właśnie te magiczne, w cudzysłowie, rzeczy, które wcale nie są magiczne, tak to po prostu działa. Tak wygląda ten świat. Wyobraź sobie, że to twoje marzenie bardzo czeka na ciebie. To też jest super opcja, żeby właśnie w ten sposób o tym myśleć, że ta twoja praca, czy, czy partner, czy mieszkanie nowe, cokolwiek, o czymkolwiek zamarzysz, pomyśl, że ono na ciebie czeka i że wy musicie się spotkać w pół drogi. To nigdy do ciebie nie przyjdzie, jeżeli będziesz siedział cały czas na kanapie. To nigdy również do ciebie nie przyjdzie, jeżeli będziesz bardzo próbował i biegał za tym i, i strasznie na siłę coś robił. Naprawdę zapamiętaj, jeżeli, że, że jeżeli za czymś bardzo, bardzo, bardzo biegniesz, to to bardzo, bardzo, bardzo będzie przed tobą uciekało. Dlatego cały czas tutaj mówię o tym balansie i o tej pewności siebie i o tej wierze, o tym, że jesteś tego wart, o tym spokoju i o tej właśnie pewności, że to wszystko w pewnym momencie ci się przytrafi. Dlatego nie robimy nic na siłę, myślimy dalej o swoich marzeniach, wizualizujemy sobie je, uczymy siebie, jakby to było, ale w momencie, kiedy już poczujesz, że przechodzisz tą granicę i że zaczynasz w cudzysłowie panikować i za bardzo tego chcieć, trochę odpuść i zajmij się czymś innym. Myśl generalnie o, o różnych innych sprawach, bo więcej dla siebie zrobisz dobrego, jeżeli przestaniesz w ogóle zajmować się tym tematem na chwilę, niż przeżywać to za bardzo. I uwierz mi, że w momencie, kiedy to zrozumiesz, twój cały świat się zmieni i naprawdę zaczniesz robić super rzeczy w swoim życiu. Okej, dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Trzymam za Was kciuki, buziaki. Bye!